Oceniam artystów pop. The Weeknd. Lubiłam go słuchać. Kiedyś go więcej słuchałam, teraz już nie. Ariana... Nie jestem jakąś fanką. Dua Lipa, o Jezu, crushuję ją strasznie. Taylor na czwórkę. Nie przepadam za Billie. Na ósemkę? Justin, no kiedyś Justin to był hit, ale teraz na dziesiątkę. Też nie słucham go jakoś za dużo. Kiedyś słuchałam więcej znowu. Na siódemkę. Tak już nie słucham za bardzo. Sabrina. Ja wiem, że teraz wszyscy crushują Sabrinę. Jest piękna i w ogóle, ale znam chyba tylko Espresso. No na dziewiątkę, przepraszam. Kto będzie na dwójce? Olivia, w ogóle jej nie słucham. W ogóle, w sensie nie potrafiłabym wymienić chyba żadnej piosenki. No ale niech będzie.